Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Kochaj Boga, kochaj bliźniego. Ale co to właściwie znaczy? Miłość to nie uczucie, to raczej akt woli. Chcę dla osoby kochanej dobrze. Gdy tak rozumiemy miłość, jasnym staje się, że można kochać żonę, męża, dzieci, rodziców, dziadków, krewnych, sąsiadów, ludzi, których nie znamy, a nawet wrogów. Przecież chcieć dobrze nie znaczy zawsze pogłaskać po główce, ale czasem też dla zastopowania zła ukarać. By dać szansę na przemianę, zwłaszcza ważną w perspektywie możliwości osiągnięcia największego dobra, jakim jest zmartwychwstanie i życie wieczne. Kochaj Boga, kochaj bliźniego. To nie takie trudne. Wystarczy przestać ciągle przez wszystkie przypadki odmieniać ja i otworzyć oczy na innych.